Witajcie kochani. Dzisiaj nagrywam dla Was taki krótki filmik, taką dopowiedź do tego, co nagrałam wczoraj, kiedy opowiadałam o spotkaniu z kolegą. A istotą jak gdyby i tym, co chciałam przekazać Wam, to jest swoboda i naturalność obcowania z energiami i to, co jest nam dostępne dla jakiejś części już i w różnych zakresach, w różnym stopniu, a otwiera się to też przed pozostałymi, czyli otwierają się i poszerzają dla nas wszystkich, poszerza się to właśnie dostępność i to jest jedno z doświadczeń, które przed nami wszystkimi w tym pięknym świecie, w którym już jesteśmy. I teraz właśnie, kiedy mówiłam o tym filmiku, znaczy w tym filmiku to opowiadałam o tej energii, to wspomniałam tam o czymś takim, że po spotkaniu z tym moim kolegą energie układały się we mnie jeszcze przez jakiś czas i tak tego doświadczam. I kiedy one się układają, to też jak gdyby poszerza się percepcja i jest wtedy więcej rzeczy dostępnych mi z przestrzeni, które się otwierają, które przychodzą, które niektórzy tam nazywają, nie wiem, wglądami, można tak nazwać, ja też to przez jakiś czas tak czułam i tak nazywałam, a im w miarę tego, jak to u mnie się zmienia, zmienia się też to postrzeganie, tak już to słowo mi akurat nie do końca już jest właściwe, bo to się wszystko zmienia, więc nie ma się, wiecie co, do jakiegoś określenia, do jakiegoś zdarzenia przywiązywać, bo wszystko się jest zmianą, po prostu. Następuje ewolucja, więc nie ma się co upierać i obstawać przy tym. W każdym razie jedną z rzeczy, które po tym spotkaniu do mnie przyszło z przestrzeni, z rzeczy, zdanie, które poczułam bardzo, to jest na zasadzie ja wiem i to jest taki jak gdyby taki przebłysk, przynajmniej ja tak tego doświadczam, więc przyszło do mnie zdanie a propos łez.
Takie głębsze zrozumienie, to znaczy, że łzy miłości są alchemią świadomości. I to właśnie tak jest, że jeżeli łzy płyną, bo są czyste, nieskazitelne, są miłością, są prawdą, jest w tym taka nieskazitelna intencja, co przestrzeń wyczuwa zawsze, bo tam nie ma miejsca na fałszu, nie ma miejsca na fałsz w tym nowym świecie. To nie znaczy, że nie ma go w moim świecie jeszcze, w tym moim doświadczeniu, ale to się po prostu rozmywa, tego jest coraz mniej. W każdym razie, jeżeli te nasze łzy są czyste, nieskazitelne i płyną z serca, to jest to alchemia świadomości. A co to powoduje? Między innymi to, że przestrzeń się poszerza, że Stwórca się rozwija, że transformujemy siebie i całą przestrzeń. I to jest jedną z takich istotnych rzeczy właśnie tej alchemii, tej prawdy. Też kolejną rzeczą to jest to, że otwieramy jak gdyby kolejny portal do tego, kolejne drzwi. <laughs> Wszechświat mi podpowiada, kolejne drzwi, kolejną odsłonę i tym samym pojawiają się jak w grze, bo jesteśmy w grze, kolejne dostępne dla nas możliwości. Te możliwości wielozmysłowe, wielowymiarowe, które są po prostu dla naszej dyspozycji. I to jest właśnie to, co na tę chwilę jeszcze chciałam Wam przekazać z mojej przejażdżki rowerowej, bo tak patrzę, że mój rower tu się też wkręcił <laughs> na filmik. Więc już widzicie, że jestem na przejażdżce rowerowej i żeby nie zabierać Wam więcej czasu, chociaż wiem, że ten nie jest stracony, to życzę Wam pięknego dnia i do usłyszenia niebawem. Pa.